Serdecznie zapraszamy. Jak widać, to nasze zaproszenie spotyka się z dużym odzewem do tego, żeby przyjść, zobaczyć tą naszą uczelnię od środka. Oczywiście materiały informacyjne, ta promocja, którą robimy na co dzień, to jest jedno, ale w mojej ocenie nic nie zastąpi możliwości obejrzenia, jak wyglądają zajęcia, jak pracują studenci, ale przede wszystkim też porozmawiania z kadrą, ale też ze studentami naszymi aktualnymi, nieco starszymi od maturzystów, koleżankami, kolegami, żeby zapytać o wszystkie blaski i cienie.
Mam na imię Agata, jestem uczennicą pierwszego zespołu szkół imienia Stanisława Staszica we Wschowie. Przyjechałam tutaj, ponieważ zainteresował mnie kierunek pielęgniarstwa oraz ratownictwa medycznego, ponieważ od paru lat już pracuję w straży, a chciałabym właśnie to rozwijać gdzieś w kierunku medycyny się kształcić. No i moim zdaniem ta uczelnia daje duże, duże możliwości na przyszłość.
Mam na imię Hania.
Mam na imię Rafał, jesteśmy studentami Collegium Witelona, Uczelnia Państwowa na kierunku ratownictwo medyczne. Dzisiaj podczas Dni Otwartych zachęcamy uczniów do tego, aby podjęli naukę na naszej uczelni, na naszym kierunku, na naszym wydziale. A przede wszystkim sam zawód ratownika medycznego daje nam różne ścieżki rozwoju, nie tylko praca jako ratownik w karetce czy na sorze. Chętnie ratownicy medyczni są przyjmowani do różnych służb mundurowych.
Bardzo polecam i zapraszam. <laughs>
Dzień dobry, aspirant sztabowy Jarosław Pawlaczek, Samodzielny Pododdział Prewencji Policji w Legnicy. Jestem dowódcą plutonu wzmocnienia, zajmuję się również działem szkolenia. Jesteśmy tutaj w ramach wieloletniej współpracy z Collegium Witelona. Wielu z naszych policjantów jest studentami waszej uczelni i z drugiej strony wielu waszych absolwentów wstępuje w nasze szeregi.
Mam na imię Sylwia i przyjechaliśmy z trzeciego liceum imienia Mikołaja Kopernika w Bolesławcu.
Mam na imię Wiktor.
I przyjechaliśmy tutaj, aby zapoznać się z ofertą uczelni Collegium Witelona, aby zobaczyć też, jakie są organizacje studenckie i koła naukowe.
Dzień dobry, nazywam się Agnieszka, to jest mój syn Jaś. Studiuję położnictwo na Collegium Witelona i dzisiaj tutaj prezentujemy o naszym kierunku i serdecznie zachęcamy do studiowania położnictwa, ponieważ właśnie położne pomagają przyjść takim pociechom na świat i też instruujemy, jak można nosić dziecko w chuście oraz jak wygląda mechanizm porodu.
Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Chęcińska i jestem ze Strzegomskiego Liceum Ogólnokształcącego. Jestem nauczycielem języka angielskiego. Przyjechaliśmy z maturzystami, którzy dostali zaproszenie od tej uczelni na drzwi otwarte. Wielu maturzystów zdecydowało się na wybranie tej uczelni.
Są bardzo zadowoleni z wyboru i polecają obecnym maturzystom.
Mam na imię Zuzia, jestem studentką fizjoterapii, należę do AZS-u i zapraszam wszystkich, którzy tutaj przybyli, żeby dołączyli do nas, żeby propagowali sport w Collegium Witelona, Uczelnia Państwowa i przede wszystkim, żebyście się dobrze bawili.
Dzień dobry, mam na imię Dobrusia i dzisiaj miałam przyjemność oprowadzać uczniów, którzy przybyli do nas na dni otwarte. Ja oprowadzałam studentów akurat po Wydziale Humanistycznym. Szczególnie bardzo podobały im się sale i zajęcia związane z psychologią i mamy nadzieję, że będziemy mogli ich zobaczyć w październiku u nas w naszej uczelni.